Aloszka! Ja nazywam się Michał i już od ponad 20 lat żegluję po morzach i oceanach świata. W tym czasie przepłynąłem prawie 200 tysięcy mil i odwiedziłem ponad 80 krajów. Od 2008 roku mieszkam i żegluję na jachcie Crystal. W tej serii będę Wam opowiadał o praktycznych aspektach podróżowania pod żaglami przez świat. Serdecznie zapraszam.
Home is with you wherever that may be.
Aloszka, kochani. Dzisiaj trochę nietypowo, ponieważ nadaję do Was z bezludnego atolu Sorol. Sorol to taki maleńki atol, należy do Mikronezji. Jest położony mniej więcej 300-350 mil na wschód od Palau. No i miałem taki dobry czas, że już od paru dni, a może nawet od ponad tygodnia knułem, że się tutaj zatrzymam i chwilę sobie postoję. Jest to taki po prostu prawdziwe, przynajmniej moje spełnienie wyobrażenia o takim dziewiczym raju. Nikt tu nie mieszka, za mną jest najprawdziwsza tropikalna dżungla. Tu leżą najprawdziwsze dzikie kokosy, które spadły z palmy. Słyszę, że nawet jest trochę wody. Także i co najważniejsze, nie ma żadnych turystów. W takich miejscach jesteśmy po prostu sami. I takich miejsc na świecie jest naprawdę bardzo mało, bo gdzie nie przypłyniemy, trafi się jakiś cieć, trzeba mieć pozwolenie albo trzeba zrobić odprawę. A tu nikt nie mieszka i jestem. Także jestem zachwycony, że mogę tutaj postać sobie 2 dni. I ja tutaj przypłynąłem dosłownie 4 godziny temu. Na początku chciałem Wam serdecznie podziękować za wpłaty na WOŚPA. Dzięki wielkie, zebraliśmy 800 zł. Pieniążki na pewno się przydadzą. Przez ostatni tydzień tak płynąłem w kratkę. Miałem przeloty super szybkie, po 180 mil, ale też miałem dwie doby masakryczne, telepałem się, urwał mi się bloczek na spinaker bomie od Genui, od tych wszystkich strzałów i przedwczoraj 15 godzin płynąłem na silniku. Po raz pierwszy od wypłynięcia z Hawajów. Przy samych Hawajach płynąłem 7 godzin na silniku pierwszego dnia i teraz odpaliłem znowu 15 godzin, zanim znowu zaczęło wiać i ostatnią dobę to już pędziłem 180 mil zrobiłem. Przez ostatni tydzień niby były doby kiepskie, ale prawie 1100 mil.
Tak się rozglądam, bo coś tu w krzakach <laughs> buszuje, ale nic nie widzę. Prawie 1100 mil, czyli nie najgorzej. No i przez 25 dni żeglugi, bo równiutko 25 dób płynąłem, przepłynąłem 4000 mil, bez tam chyba 7 mil, co daje średnią 160 mil na dobę, co również jest mega, mega super i jestem z tego zadowolony. Dobra, przechodzę do Waszych pytań. Wielkie dzięki, że znowu było ich tyle i że no, to ciekawe pytanka i dziękuję również za miłe komentarze. Adam się pyta, jak wygląda sprawa z prądem? Mówiłeś, że pływasz na autopilocie, a to prądożerna sprawa. Czy panele dają radę, czy odpalasz silnik co jakiś czas? No więc ja tutaj chciałem zaznaczyć, już o tym wspominałem, ale nie wspomniałem o tym, że na Krysi mamy kuchenkę indukcyjną i piekarnik elektryczny. Nie używamy w ogóle gazu. Więc krycha stała się naprawdę takim dość prądożernym potworem. My dziennie zużywamy powiedzmy 6 kWh krycha wciąga. Paneli mamy 1,5 kW. One prawie tyle dają, ale nie do końca. Jak się płynie, tu żagle rzucą cień, tu jest trochę chmur. W ciągu tych 25 dni 15 godzin chodził silnik w celu nie do poruszania się, tylko i wyłącznie po to, żeby ładować akumulator. Także panele prawie dają radę, ale nie do końca. I tu jeszcze chciałem powiedzieć, że właśnie, że na tle tej całej kuchenki, lodówki, zamrażarki i tak dalej, autopilot zużywa może 10% takiej dobowej konsumpcji. Reszta to jest właśnie kuchenka i raczej chłodziarki. Darek, Aloszka, jak wygląda kwestia prawna? Paszporty, służby celne, pływanie po wodach przybrzeżnych, cumowanie w portach lub marinach. No więc kwestia prawna wygląda tak, że na przykład tu na Sorol stoję bezprawnie, bo teoretycznie powinienem być zaczekinowany do Mikronezji, ale specjalnie wybrałem ten atol, żeby już na 2 dni się nie czekinować i nie płacić pieniędzy i nie tracić czasu z urzędnikami. Natomiast dopłynę na Palau. W każdym kraju jest inaczej. Na Palau muszę 3 dni wcześniej zgłosić, że nadciągam. No i normalnie wpływam, oni na mnie czekają. Przychodzą celnicy, immigration i jacyś jeszcze inni urzędnicy, podbicie paszportów, odprawa celna. No i potem, jak już jestem, w różnych krajach są różne przepisy, ale raczej jestem wolny, wtedy możemy sobie pływać po wodach przybrzeżnych, jak tam chcemy. I potem znowu wypływanie, znowu trzeba wypływać z tak zwanego portu wejścia, czyli z takiego portu, gdzie są służby, czyli znowu trzeba popłynąć do jakiegoś dużego miasta, w przypadku Palau jest jedno miasto, i zrobić odprawę na wyjście.
No, czyli tak jak powiedzmy na lotnisku. Dobra. Lożka, jak ogarniasz sprawy zdrowotne? Co sprawdzasz przed dłuższym rejsem? Jakieś ubezpieczenie? No sprawy zdrowotne to ogarniamy z Olą tak, że mniej więcej średnio raz w roku jesteśmy w Polsce na jakieś 2-3 miesiące i wtedy robimy sobie takie kompleksowe badania krwi, idziemy do dentysty, no i jak coś nam konkretnie dolega, to reperujemy. Tak w ciągu roku jak nas nie ma, no to wiadomo, jak nas ząb zaboli, no to idziemy gdzieś tam do dentysty. No i mamy ubezpieczenie zdrowotne w Hestii, takie na cały świat. No i to ubezpieczenie działa. Tomek, kiedy masz w planie pływanie po Filipinach? Gdzie mogę znaleźć info o tym akwenie? No więc Tomku, Filipiny planujemy po Indonezji. Do Indonezji płyniemy w marcu z Palau. Pobujamy się po Indonezji do października i w połowie października przepływamy na Filipinach. I nie ma jeszcze tego na naszej stronie, ale rejsy się pojawią, myślę, że w ciągu miesiąca. To będzie od grudnia tego roku do sierpnia przyszłego roku. Na pewno będziemy na Filipinach, a coś czuję, że zostaniemy tam rok dłużej. Witek, z jakimi największymi potworami się zetknąłeś podczas tej podróży? No więc Witku, jak płynąłem, to takie miałem myśli w głowie, że właśnie strasznie ten przelot był pusty. Wyjątkowo nic nie było. Tylko jak zbliżałem się na przykład do Wysp Marshalla, do jakichś wysp, to <clears throat> zwiększała się liczba ptaków, głównie głuptaków. Ale tak w wodzie to było wyjątkowo pusto. Natomiast 3 dni temu, nie wiem czy widzieliście na relacji, wrzuciłem przez, nie wiem, może 5 minut, może 7, płynęło ze mną takie małe stado wielorybów, wielkich, nie wiem czy to były płetwale błękitne, nie wiem, ale były ogromniaste, z takich 5 sztuk, około 7 minut i 2 dni wcześniej widziałem orkę. Na 90% to była orka, która płynęła w stronę Krysi, ale tylko raz przez 3 sekundy widziałem płetwę, potem płetwa się schowała i orka zniknęła. I to właściwie tyle. I tu jest obłęd na tym Sorol, bo przypłynąłem tutaj na plażę supem. Zapomniałem zeszytu, musiałem się wrócić na jacht i znowu przepłynąć. I podczas tych dwóch wycieczek widziałem chyba z 5 żółwi. Jeden żółw to był chyba taki, po prostu ogromny. I tutaj bliżej brzegu takiego, nie wiem, z 1,5 metra rekina rafowego. To rekinki rafowe dla ludzi są niegroźne, także można z nimi pływać, no stress. Także to są Potwory, no nie potwory, fajne zwierzaki, które widziałem po drodze, ale właśnie na oceanie nie było tego za dużo. No i tu następne pytanie, czy próbowałem pływać w oceanie i to, czy to bezpieczne? No, dopóki się kontroluje jacht, że się na ten jacht wróci, to jest to bezpieczne, natomiast cały czas właściwie teraz jak płynąłem, albo były fale, albo kiwało i byłem sam, to nie chciałem kusić licha. Na tym przelocie nie pływałem. Natomiast jak pływaliśmy większymi załogami, to bardzo często jak była flauta, zrzucaliśmy żagle, czy tam wyłączaliśmy silnik i chlub do wody i nie ma problemu, żadne potwory nas nie zjadały. Linda, możesz opowiedzieć coś więcej o Twojej drodze do decyzji dotyczącej wyboru jachtu? Szczególnie chodzi o materiał. Czy miałeś rozkminy między laminatem a stalą aluminium? No więc ja Krysię <coughs> kupowałem w 2008 roku, poszukiwania zacząłem w 2007 roku i wtedy było dla mnie oczywiste, że to będzie laminat. O! Coś tam spadło, <laughs> chyba kokos. Wtedy było to dla mnie oczywiste, że to będzie laminat, więc nie miałem żadnej rozkminy. Jak kupowałem Krysię, to w ogóle nie myślałem, że kiedyś przyjdzie mi gdzieś dalej pływać niż Morze Śródziemne i max Kanary. Natomiast teraz jakbym kupował jacht, to miałbym takie rozkminy i być może zdecydowałbym się właśnie na aluminiaka albo stalowego. Arek, czy nie obawiasz się wpłynięcia w podwodny kontener? Czy spotkałeś na swojej drodze niebezpieczne dla jachtu śmieci? No pewnie, że się boję walnięcia w kontener, no ale jest to tak niezależne, nic się jakby z tym nie da zrobić. To nawet jak się płynie załogą, to takiego konteneru się raczej nie wypatrzy. Nie jest tak, że na długim przelocie nie jest tak, nawet z załogą, że ktoś siedzi i cały czas wypatruje, co jest przed jachtem. No, zawsze ktoś się gdzieś tam zagapi, więc jest małe niebezpieczeństwo. Nie spotkałem nikogo, kto by w taki kontener osobiście uderzył. I myślę, że jeśli by przy 6-7 węzłach Krysia walnęła dokładnie dziobem w kontener, nic by się nie stało. Takie jest moje zdanie. Tylko by były jakieś takie szkody wizualne, dziób by się pokieroszował, ale dziura myślę, żeby się nie zrobiła. I druga część, czy spotkałeś na swojej drodze niebezpieczne dla jachtu śmieci? Na tej trasie tutaj z Hawajów na Palau śmieci było bardzo mało, jakieś tam kilka butelek, coś tam minąłem, ale żadnych większych ilości nie było.
Akwen, na którym jest obłędna ilość śmieci, to jest jak się płynie z Hawajów w drugą stronę do Kalifornii. To tam jest mnóstwo lin. Właściwie w każdym momencie, jak wejdziecie do kokpitu, widać śmieci. To jest ta słynna wyspa śmieci. To nie jest wyspa, ale po prostu co 20 metrów jest śmieć i największe niebezpieczeństwo jest, jak płyniemy na silniku. Wtedy szansa zaplątania się w jakieś mocne linki sieci rybackiej jest bardzo, bardzo duża. No i jeszcze tutaj Arek ma pytania o patenty na Krysi, ale to naprawdę dużo by gadać. To jest tak specyficzne patenty. No pewnie, że mamy jakieś patenty, ale to jest specyficzne dla jachtu, dla rozwiązań, jakie wymyśliliśmy w danej chwili. Więc jeszcze teraz mnie nie ma na Krysi, więc jak masz, Arek, jakieś konkretne pytania, to wal. Natomiast tak ogólnie, no to musiałbym tutaj chyba, nie wiem, gadać przez godzinę. Jest to lepiej nie tutaj, tylko na Krysi. Wojtek, skąd internet na tym odludziu? No, internet ze Starlinka to totalna rewolucja, że za pieniądze przystępne, takie co stać przeciętnego człowieka, możemy używać satelitarnego internetu na oceanach, bo internet satelitarny na oceanach był od kiedy ja właściwie zacząłem pływać, ale niestety ceny się nie zmieniły. I to było dla bardzo bogatych ludzi albo dla wielkich statków, poza zasięgiem dla zwyczajnych ludzi. Natomiast teraz od roku Starlink wszedł i po prostu jest bajka. Tysiąc ponad razy taniej. Paweł, ale że w kimę na całą noc i tylko kilka razy wstajesz? No tak, mam alarmy ustawione na AIS-ie. Zawsze wieczorem, jeszcze póki mam internet, sprawdzam na Marine Traffic statki dookoła mnie. Tak jak gdzieś przy pierwszym poście była dyskusja na ten temat, jak wejdziecie na Marine Traffic albo na Vessel Finder, to widać statki, ale jak nie macie wykupionej płatnej subskrypcji, nie widzicie ich nazw. Ale widzicie, czy to jest cargo, czy widzicie po kolorze, widzicie na przykład, że to jest Pleasure Craft. I na przykład jak tych Pleasure Craftów w promieniu 1000 mil są dwa, to wiecie, że ten fioletowy Pleasure Craft to jesteście wy. I wtedy widać dookoła was, czy coś płynie w waszą stronę, czy nie. Jest to takie, daje zwiększone poczucie bezpieczeństwa, plus właśnie na tablecie alarmy, że jak jakiś statek będzie mijanka mniej niż mila, to wtedy tablecik zaczyna wyć. Na tym rejsie nie zawył ani razu.
I koleś, na koniec koleś smutny się pyta, po co te filmiki? Nie wiem, no a po co ludzie piszą książki, zdają relacje, robią blogi? Nie wiem, żeby smutnych rozweselić może. <laughs> Nie wiem, w każdym razie <laughs> to wszystko, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za wszystkie pytania. Dzisiaj nietypowo właśnie z Sorola. Dwa najbliższe dni tu spędzę. Jeszcze tutaj wam troszkę pokażę dookoła, jak to wygląda. Tam leży mój sup, a tam na lewo od słońca zakotwiczona Krysia. No i tutaj i dżungla. I jeszcze co chciałem powiedzieć właśnie, co jest smutne a propos śmieci, że nawet w takim miejscu, gdzie nie ma ludzi, jest to totalne zadupie, od czasu do czasu jakiś przepływający jachcik tu się zjawi. Nawet tutaj, zobaczcie, są śmieci. Śmieć, śmieć. Jak się przyjrzeć, to tych plastikowych butelek jest naprawdę sporo. No i to jest naprawdę smutno, że w tak odległych rejonach świata nawet tutaj docierają śmieci. Dobra, <laughs> rozgadałem się na maksa, bo <laughs> trochę się zajarałem tym Sorolem. Bardzo się cieszę, że tu jestem i że będę mógł spędzić tutaj jeszcze 2 dni. Także słuchajcie, jak macie jakieś następne pytania, walcie w komentarzach. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do przyszłego tygodnia. W przyszłym tygodniu już pewnie będę nagrywał z Palau. Aloszka, trzymajcie się. Mamy nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, to prosimy o łapkę w górę i o subskrybowanie naszego kanału. To dla nas bardzo ważne. Może też rozważysz zostanie naszym patronem w serwisie patronite.pl. A już za 2 tygodnie dowiesz się, czy przeżyłem, czy dopłynąłem na Palau i jakie były statystyki całego rejsu. Aloszka!